Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich w środę bardzo serdecznie, moi kochani, na karcie dnia oczywiście. Przypomnę tylko, że tematem dnia, to znaczy przypomnę, właściwie to powiem, tak, że tematem dnia w dniu dzisiejszym będzie opcja, no właśnie zastanawiam się, czego on oczekuje po tej znajomości, <clears throat> czego by chciał z tej znajomości, on, ona oczywiście, czy też tudzież jak ona się, ta znajomość potoczy. Zastanawiam się właśnie, jak tutaj, który z tych tematów byłby lepszy, słuchajcie, czy jak to się potoczy, czy czego on chciałby od tej znajomości. Dajcie mi najwyżej znać, dobra, który z tych tematów bardziej by Was interesował. Natomiast ja póki co, słuchajcie, mam karciochy, one są tutaj już przetasowane, ale to Wam jeszcze pokażę, że sobie tutaj jeszcze troszeczkę przemielimy. No i jedziemy z kartą dnia, zobaczmy, co też dzisiaj piękna środa za oknem chce nam wszystkim po prostu pokazać, tak? Więc moi drodzy, startujemy. Wszyscy siedźcie, kurczę, nerwowo w krzesłach, jedziemy z koksem. No i teraz tak, karta dnia dla barana. Co dzisiaj dla baranka? Tajemnice, wsłuchanie się w głos własnej intuicji, może wyzwolenie z czegoś również, słuchajcie, taka potrzeba wyzwolenia się z czegoś, być może właśnie z opcji tego, że czegoś nie wiecie, bo to też czasami tak jest, że gdzieś tam w środku was jest jakaś jedna wielka niewiadoma, próbujecie coś rozwikłać, <clears throat> nie udaje wam się to, a macie potrzebę już wyzwolenia się z tego. Dlatego też właśnie o tym mówię, że to może być również karta wyzwolenia. Może to być właśnie opcja tego, że będziecie próbowali rozwikłać mimo wszystko jakieś zagadki, jakieś tajemnice, które gdzieś tam w waszych głowach są, czy w waszym życiu. Ale również to jest, słuchajcie, wsłuchanie się w głos własnej intuicji. Tak jakbyście dzisiaj mieli się nią kierować, posłuchać, co ona do was mówi, co ona wam chce przekazać. Być może właśnie ta intuicja da wam to wyzwolenie. Tak? <clears throat> Czyli jeżeli coś wam podpowiada, na pewno tak jest, to może warto tego właśnie posłuchać, bo to da wam pewnego rodzaju upust, że już nie będziecie musieli tkwić w takim zawieszeniu, nazwę to tak. Co dzisiaj dla byka? Byk dzisiaj będzie bardzo zapracowany. No, przyznam, że jeżeli chodzi o mnie, na pewno mam dzisiaj <laughs> właśnie dużo rzeczy do zrobienia, takich właśnie czysto tutaj od Was, odnośnie kart, a więc mam sporo Was do tutaj zrobienia, więc na pewno będę zapracowana. <clears throat> No ale przede wszystkim oczywiście to nie tylko o mnie tutaj chodzi, tylko o inne byki również. Więc moje drogie byczki, wy dzisiaj po prostu multum spraw na głowie, multum spraw do zrobienia, załatwienia. No i krótko mówiąc, będziecie po prostu dzisiaj w dniu, w którym będzie wiele kwestii na waszej głowie, tak? Będziecie po prostu zajęci. I to jest właściwie jedno jedyniące słowo, które tutaj do tej karty bardzo pięknie pasuje. Tutaj nie trzeba szukać jakichś górnolotnych spraw. Dzisiaj byki będą zapracowane.
Bliźniak. Bliźniak na nowej drodze. Nowy początek, nowa droga, nowy miłość, nowy związek. Nowy ty, nowa ja. Tak? W każdym bądź razie, słuchajcie, wszystko, co wiąże się ze słowem nowy, nowa, tak? Bo będziemy dzisiaj po prostu wkraczać na nowe ścieżki, na nowe jakieś, powiedzmy, nie wiem, no na nowe jakieś ścieżki dokładnie, które gdzieś tam przed wami się dzisiaj mogą roztoczyć. Karta Głupca dokładnie to pokazuje, że dzisiaj na to mamy ochotę, dzisiaj w to wchodzimy, dzisiaj coś robimy nowego. Mogą przed nami być na przykład nowe zadania, nowe oferty, nowe znajomości, nowe miłości, nowa praca, ochota na to, tak? Bo ja też chcę bardzo mocno podkreślić, że to nie chodzi tylko o kwestię tego, że to musi być już, że dzisiaj coś nowego zrobicie, ale też przede wszystkim słuchajcie, że to jest ochota na coś nowego, tak? Więc taka jakby potrzeba po prostu, nie wiem, puszczenia się starych schematów, starych jakichś powiedzmy no kwestii, które bardzo mocno was gdzieś trzymają i pójście w to nowe, tak? <clears throat> Więc bliźniak z taką ochotą, z takimi celami, bądź nawet już ruchami w te nowe będzie wchodził, moi kochani. Przede wszystkim, aha, i dodam jeszcze, że dzień pod kątem naprawdę takiego luzu, wygłupów, spontanów, nie zastanawiania się nad niczym, po prostu. Bo również w tej karcie tego typu cechy się tutaj bardzo mocno manifestują. Co dla raka? <clears throat> A dla raka, co ten raczek nasz? Raczek będzie albo coś rozpamiętywał, co go jeszcze <clears throat> bardzo boli, coś, czego po prostu jeszcze nie zapomniał, coś, co go bardzo mocno ugodziło kiedyś. Być może to chodzi o kwestie emocjonalne, no bo jednak mimo wszystko kielichy, <clears throat> przepraszam, kielichy właśnie to mają to do siebie, że mówią o uczuciach bardzo często, tak? Więc nasze serce krwawi, jeszcze czegoś emocjonalnie nie przerobiliśmy, coś nas po prostu wewnętrznie boli. I to może być takie jeszcze, słuchajcie, siedzenie i rozpamiętywanie tych właśnie starych kwestii, gdzie ktoś bądź coś sprawiło, że gdzieś tam bardzo mocno cierpieliśmy i my cały czas nie możemy się tego puścić <clears throat> na tej zasadzie, że <clears throat> ubolewamy, że coś straciliśmy i nie możemy zapomnieć o tym, a nie wiemy nawet o tym, że <clears throat> może celowo tak się stało, może miało się tak stać po to, żebyście wy mogli tak naprawdę pójść w coś dużo lepszego. Za waszymi plecami stoją dwa pełne kielichy, moi drodzy, i wystarczyłoby tylko to, żebyście <clears throat> wstali i po prostu zechcieli je zobaczyć, że tam jest coś nowego dla was, tak? Coś dużo bardziej fajniejszego. Natomiast my nie potrafimy tego zobaczyć, bo nie potrafimy zapomnieć o stracie, którą, <clears throat> bądź bólu, który nam się przydarzył.
Więc to może być taki właśnie dzień, w którym wy będziecie coś rozpamiętywać. No chyba że, słuchajcie, coś faktycznie w dniu dzisiejszym rąbnie, gruchnie, ktoś wam powie jakieś przykre słowa, ktoś was zrani, ktoś was zostawi i wy po prostu dostaniecie taki cios w serce i będziecie płakać, że coś się po prostu popsuło, że coś się porozlewało, że ktoś nam jakieś przykre słowa powiedział, bo też tak może być, że to będzie centralnie akurat dzisiaj. <clears throat> No ale kochani, wybrnijcie z tego, bo to nie ma sensu. Teraz kto? Teraz lew. Lew. Ale w takiej fazie dzisiaj bym powiedziała trudów, znojów, nie poddawania się w czymś, ale już z taką potrzebą odpoczynku. Tak jakby lew wiedział, że ma dużo rzeczy do zrobienia, dużo rzeczy do załatwienia, dużo pracy przed nim i już dużo zrobił. Zacznijmy od tego, on dużo wojował, dużo robił, dużo się po prostu no nie wiem, nazałatwiał, tak? W sensie takim, no nie wiem, latał to tu, to tam. Może to właśnie świadczyć o jego działaniu, o sprawunkach, które miał do zrobienia. I on już po prostu wie, że nie chce się poddawać, ale może przyjść dzisiaj, w dniu dzisiejszym taki moment, w którym lwy stwierdzą, Boże, ja już nie mam siły na to wszystko. Nie mam siły na te wszystkie zmagania. Nie mam siły na te działania. Ciągle tylko wszystko jest na mojej głowie, tak? Staram się jak mogę, kurczę, i jeszcze kresu tego wszystkiego nie widać. Albo jeszcze nie do końca jest tak, jakbym tego chciał. I dzisiaj może przyjść taki moment, drogie lwy, że wy po prostu jakby sobie usiądziecie gdzieś na chwilę i w pewnym stopniu będziecie nie miały siły, że tak powiem, na dalsze działania. Ale to nie jest tak, że wy powiecie, że już mi się nie chce, idę do domu, <laughs> tak? Tylko po prostu będziecie musiały chwilę odsapnąć po to, żeby nabrać kolejnej siły na kolejny dzień do ewentualnych działań, tak? To chcę powiedzieć. Poczekajcie, przesuniemy te karty, bo się nam tutaj panna nie zmieści. Kulka. Dobra, nie chcę już się tu kamerą już mieszać. Dobra, jedziemy teraz z panną. A panna karta śmierci. Ło, mocno. Ale powiem wam, karta śmierci nie jest złą kartą, tak? Bo ona nam mówi o transformacji. A jeśli transformacja, no to co? No to po prostu, jeżeli z martwych powstałeś, tak, <laughs> to się odradzasz. Więc moi kochani, panny mogą coś definitywnie skreślać, kończyć, zapominać i próbować wskrzesić zupełnie coś nowego, tak? Tak jakby po prostu to jest taka karta, która mówi o tym, że ktoś, załóżmy, coś kończy, ale po to, żeby po prostu na nowo się wznieść, na nowo zmartwychwstać, nazwę to w ten sposób. To jest transformacja, moi drodzy.
Więc z jednej strony bardzo dobrze, zamykamy pewne rozdziały za sobą, nie wracamy już do nich, nie chcemy tego robić. Dla nas jest to definitywny pat. I zaczynamy nasze życie na nowo, tak? Staramy się po prostu poczuć zupełnie, jakby zapomnieć o tym wszystkim, co tutaj gdzieś z tyłu było, o jakichś pewnych sprawach, które po prostu już nie chcemy do nich wracać. To już jest dla nas końcówka, to już jest dla nas niepotrzebny w ogóle temat, tak? Tak jakby, no nie wiem, nie mamy na to ochoty. Definitywnie coś kończymy. Karta śmierci o tym mówi. Śmierć, koniec. Śmierć zawsze oznacza po prostu koniec życia, koniec jakiegoś tematu. Ale po śmierci mamy możliwość tak naprawdę rozpoczęcia zupełnie nowych planów, nowego życia, nowych znajomości, czegokolwiek by się nie tyczyła ta karta śmierci dla was, drogie panny. I bardzo dobrze, bo jeżeli coś nie służy, to trzeba to kończyć, ale nie kończyć połowicznie, tylko definitywnie. Z takim, wiecie, przytupem, <laughs> nazwę to tak. Dobra, co dzisiaj dla wagi? Działanie. Nasza waga dzisiaj będzie działać. Po prostu. Będzie w ruchu, będzie w pełni energii, będzie w pełni działania. Będzie chciała dzisiaj wiele rzeczy być może pozałatwiać, tak? Wiele rzeczy dokonać, nazwę to tak, bo oczywiście załatwianie to się zaraz kojarzy z opcją, powiedzmy, no nie wiem, w pracy, jakieś obowiązki, coś, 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 ale jak ja, no czy znaczy byk, <laughs> tak. Ale nie o to mi chodzi, tak? Po prostu chodzi o to, że będziecie dzisiaj pełni werwy, pełni energii, pełni ochoty do życia tak naprawdę. To jest również karta, w których do Was może zagościć, zawitać ktoś na zasadzie, no słuchajcie, kochanki, kochanka, tak? Nazwę to tak, tak bezosobowo, bo to jest również karta osoby, która ma cel i ona ten cel chce osiągnąć. A że to są buławy, słuchajcie, no to to jest ogień, a jeżeli to jest ogień, no to wiemy, co to jest. Więc może to być również dzień podyktowany dużą dawką namiętności. Możecie wy tą namiętność mieć i chcieć po prostu ją zrealizować. Powiecie, kurde, nie, no nie zatrzymam się, muszę tego gościa zdobyć, czy tą gościówę, nazwijmy to tak. Więc przede wszystkim energia, ogień, namiętność, seksualizm, ochota do zdobycia celu, który sobie wyznaczycie. Dobra, jedziemy dalej. Teraz mamy kogo? No teraz mamy skorpionika. A skorpion <clears throat> będzie dzisiaj chciał, albo to zrobi, odejść. Odejść od czegoś, co jest powiedzmy okej, ale w waszym mniemaniu nie do końca. Tak jakbyście po prostu patrzyli na jakiś związek, relacje, emocje, być może miejsce, tak? Nazwę to też w ten sposób, gdzie niby jest wszystko w spoko, ale wam czegoś brakuje. Brakuje wam tak zwanej kropki nad i, tak zwanego tego czegoś. Wiecie, nieraz się tak mówi, nie? Że na przykład, nie wiem, no laska ma to coś. No i właśnie tego coś będziecie chcieli szukać, bo w tym, co macie, tego czegoś, tego cosia nie ma.
I wielu z Was może w dniu dzisiejszym powiedzieć, ja chcę czegoś więcej od życia, od związku, od miejsca, bo to się może tyczyć wielu kwestii, tak? Ja nie chcę tu powiedzieć, że to tylko chodzi o uczucia. Być może taka grupa z Was będzie, że stwierdzicie, że tutaj wasz facet czy wasza kobieta nie ma tego czegoś i wy chcecie więcej szczęścia dla siebie i będziecie mieć taką potrzebę pójścia, odejścia, zostawienia czegoś po to, żeby tego cosia szukać. Bo wiecie o tym, że jeszcze jest 9 i 10 kielich w końcu, tak? Tu jest tylko 8. <laughs> To tak na marginesie. Więc wielu z Was może dzisiaj zdecydować się na odejście od czegokolwiek albo kogokolwiek. Zrobi to albo będzie się decydował. Dobra. No to teraz strzelce. A strzelec dzisiaj w akcji samochód, podróże, przemieszczenie się. Wielu z Was może po prostu dużo czasu spędzić za kółkiem, wielu z Was może po prostu dzisiaj dużo czasu spędzić w ruchu totalnym, takim, że nie będzie można sobie jakoś, no nie wiem, usiąść czy coś, tylko po prostu będziecie dzisiaj w dużym ruchu, w przemieszczaniu się, zaznaczam, tak? Niekoniecznie Wy jako kierowcy, chociaż na pewno dużo osób tak właśnie spędzi ten dzień, ale generalnie w ruchu, takim, że nikt nie powie nam, dobra, to weź se Zośka, tu usiądź z kawą i se posiedź w fotelu. Zapomnijcie o fotelach i o kawach. Będziecie musieli ciągle coś robić, ciągle gdzieś latać, a to tu, a to tu, a to tu, ciągle Zośka leć do sklepu, Zośka leć, nie wiem, tam przykładowo na ogród, nie wiem, tam, no, gdzieś tam na ogród, Zośka leć, no nie wiem gdzie, dokąd, no nie wiem, gdziekolwiek, tak? Ale <laughs> chodzi mi o to, że będziecie po prostu się przemieszczali. I moi drodzy, jeszcze jest jedna rzecz z tej karty płynąca, że wiele spraw, które były zastygłe, mogą ruszyć z kopyta dzisiaj, czyli załóżmy, no nie wiem, coś tam mówiliście, no ja pierdzielę, niech się w końcu odezwie. No to się odezwie, tak? Coś ruszy z kopyta. Coś nagle nabierze szybszego biegu, jakiś obrót spraw, załóżmy, tak? Nagle jakiś będzie przełom w jakiejś sprawie, no to też na przykład, dajmy na to, no nie wiem, coś czekaliście za czymś, tak? Albo chcieliście, żeby ktoś w końcu podjął jakąś decyzję. No więc w dniu dzisiejszym ten przełom w danej sprawie może nastąpić. Coś nagle na przykład może, kochane strzelce, przyspieszyć w waszym życiu, ale przede wszystkim dzień w biegu, dzień w biegu, dzień w biegu, więc moi kochani, ostrożnie uważajmy, żebyście sobie tam gdzieś kolanka nie zdarli, lecąc i się na przykład potykając, tak? <clears throat> Okej, teraz kto? Teraz koziorożec. A dla koziorożca, no koziorożec dzisiaj, moi kochani, może mieć niezłego, powiedzmy, bym powiedziała, podwyższone nerwy. <laughs> Nazwę to tak, dlatego że Rycerz Mieczy to jest taka karta, która po prostu ewidentnie mówi o sytuacji takiej, że możemy mieć dzisiaj No po prostu, no możemy być na coś wkurzeni, moi kochani. Może będziemy chcieli dzisiaj wszystkich pokonać, może będziemy chcieli dzisiaj przeforsować własne zdanie, może po prostu dzisiaj będziecie chcieli po trupach do celu coś dokonać, zdobyć, bo rycerz mieczy to jest taki koleś, który wsiada na konia i który mówi hurra i pędzi i chce zwyciężyć, chce pokazać wszystkim, że on dokona czegoś. On chce wszystkim pokazać, to ja mam rację, ja tutaj jestem ten, wiecie, najważniejszy. I przede wszystkim duża energia, ale taka niepozytywna, słuchajcie, to jest taka energia właśnie gotowa do walki. Dlatego właśnie o tym mówię, że możecie dzisiaj być bardzo nerwowe, możecie nawet się z kimś pokłócić, może was coś wkurzać wewnętrznie, tak? Możecie, no nie wiem, no przykładowo koleżance nie powiecie, ale jesteś głupia, ale gdzieś tam wewnętrznie was wszystko aż będzie nosiło was, tak? Do tego, żebyście, jakbyście mogły, to byście poszły i palnęły komuś w łeb, po prostu. Więc moje kochane, no burzliwy, burzliwy dzień, nazwę to tak w skrócie takim ogólnym, <clears throat> ale te burzliwe emocje, co niektórym oczywiście koziorożcom mogą dzisiaj, co niektórych koziorożców mogą się pojawić, tak? I dlatego też tutaj nadmieniam, że pewnie nie wszyscy, tak? Słuchajcie, a jak nawet coś będziecie czuli, że coś was się rozkręca, no to jakaś meliska, coś, kurde, wdech, wydech, wdech, wydech i powiecie mi na koniec dnia, dobra Magda, nie sprawdziło się, a ja powiem, no to super, <laughs> bo ja osobiście wolę ludzi uśmiechniętych niż takich, wiecie, nabuzowanych, wkurzonych, gdzie tam gary latają po domu. Dobra, teraz kto? Teraz mamy wodnika. A dla wodnika dzisiaj piękna karta, karta gwiazdy, kochani, karta spełnienia marzeń, spełnienia waszych nadziei. Więc jeżeli o czymś bardzo myślałyście, czegoś bardzo pragnęłyście, no to karta gwiazdy mówi wam o tym, że może się to wam udać, że da wam to, powiedzmy, no, zielone światło na wiele spraw. To jest również karta olśnienia, czyli też zaznaczam, że jeżeli ktoś z was myślał sobie tak, Jezu, no ja nie wiem, co ja mam zrobić, Jezu, no nie wiem, jakie mam decyzję podjąć, no weź Zośka mi pomóż, kurde, bo ja nie wiem, co mam robić. To dzisiaj się obudzicie i was olśni i powiecie, dobra, już wiem, pyk. I zaczniecie po prostu działać właściwie. Już będziecie wiedziały, co macie robić, będziecie wiedziały, co macie komu powiedzieć, będziecie wiedzieć, jakie decyzje podjąć, kochani. Więc karta gwiazdy da wam to olśnienie, tak? Ewentualnie spełnienie waszych planów, nadziei, marzeń. To tak dodam. Kochani, czasami karta gwiazdy, ja o tym jeszcze wcześniej też nigdy nie mówiłam na kartach dnia, ale czasami ta karta może również dać wam kogoś karmicznego, kogoś, kto od losu jest wam dany, tak? Tak zwane te, wiecie, bratnie dusze, cudawianki. Może taka sytuacja również być, że tutaj gdzieś coś się karmicznego zamanifestuje u co niektórych z was, drogie wodniki. No i zobaczmy naszą ostatnią, biedną, najkochańszą rybkę. Co dzisiaj u ryb zodiakalnych?
Ciężka praca. <laughs> Ciężka praca. To jest karta, która w dużej mierze właśnie mówi o tym, że będziecie mieć wiele obowiązków na głowie, wiele spraw do załatwienia. No i tutaj ta karta właśnie będzie nam to wskazywać, że będziecie dzisiaj po prostu dużo obowiązków sobie na plecy walić sami albo walnie wam ktoś. No i dzisiaj, moi kochani, będziemy ciężko pracować. Oczywiście nie poddacie się, tak? Bo to jest taka karta, że okej, muszę zrobić to, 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 to. Jest mi cholera strasznie ciężko, ale się nie poddam. Więc drogie rybki, wy dzisiaj w trudzie, w znoju, w takim poczuciu nawet zmęczenia pod koniec dnia być może, będziecie właśnie odczuwając to zmęczenie wiedziały, że po prostu to był bardzo pracowity dzień, tak? Ale słuchajcie, karta 10 buław również mówi nam o takiej sytuacji, że może po prostu coś wam ciąży, że jest wam z czymś już zbyt ciężko, tak? Że w pewien sposób odczuwacie jakieś zmęczenie. Również należałoby wtedy pomyśleć o tym, żeby może <clears throat> ewentualnie nie odpocząć, nie zrzucić sobie pewnego ciężaru z pleców i po prostu dać sobie ten luz. Nie brać zbyt wielu rzeczy na przykład do głowy, bo słuchajcie, to też jest taka karta, która mówi, że my bardzo coś mocno przeżywamy, bardzo mocno się czymś samoczynnie obciążamy i wówczas to jest karta rady. Nie bierz sobie tyle zmartwień do głowy, nie obciążaj się tym. Będzie co ma być, po prostu. Ale w pierwszej fazie, jak tak na to pomyślałam, popatrzyłam, to pomyślałam sobie właśnie o tym, że wiele obowiązków dzisiaj spadnie na ryby, wiele rzeczy, które będą musiały udźwignąć. No i jednocześnie właśnie ten taki przebłysk tego, że może zbyt bardzo się obciążacie czymś albo jakąś pracą, albo myślami właśnie, albo czymkolwiek, ale jest wam już z czymś zbyt ciężko. Odrzućcie to, drogie ryby. Obojętnie, czy to będą, słuchajcie, obowiązki takie pracowe, czy też myślowe, ale należałoby to chyba odrzucić. Takie mam poczucie, nie wiem czemu, ale jakoś tak spojrzałam na tą kartę i mi się jakoś tak zrobiło smutno, tak jakbym chciała powiedzieć, dobra, daj te 5 buław, to podzielimy się pół na pół tą pracą, tak? No dobra, moi kochani, kończymy tą kartę dnia. Życzę Wam wszystkim cudownej środy, pięknej, cudownej, energetycznej, z pięknym uśmiechem. No ja za moment zabiorę się za kartę dnia, znaczy kartę dnia, co jak mówię, za temat dnia. Tylko po prostu dam Wam może z godzinkę na to, żeby ewentualnie jakieś tam pierwsze osoby, które pojawią się w komentarzach, napisały, czy to ma być temat na zasadzie, czego on chciałby od tej znajomości, czy czego ona by chciała od tej znajomości, jakie oczekiwania ma, czy też tudzież jak ona się po prostu, ta znajomość potoczy, tak? Dajcie mi po prostu cynk, który z tych tematów, no i sobie szybciutko jeszcze tam powiedzmy do godziny 12 taki temat dnia zrobimy. Póki co pozdrawiam, buziaki, cześć!